O moich książkach słów kilka, czyli Ex Libris ojca Piotra Różańskiego. Szczęść Boże, moi drodzy, witam w pierwszym odcinku serii o książkach i chcę Wam zaprezentować swoją najnowszą książkę, która ukazała się zupełnie niedawno, bo na początku listopada. Książka pod tytułem Dokąd po śmierci? Sąd, niebo, czyściec, piekło. Książka wydana w wydawnictwie SP. W opisie oczywiście znajduje się link do tej pozycji, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to zachęcam do kupienia i do lektury. A o czym w książce, moi drodzy? Często zdarza się tak, że nawet ludzie wierzący zmagają się z pytaniami, co dzieje się z człowiekiem po śmierci. I w związku z tym krąży wiele opowieści, domysłów wynikających często z ignorancji Pisma Świętego, a Pismo Święte mówi na ten temat bardzo wyraźnie i bardzo dokładnie, co dzieje się z człowiekiem w chwili jego śmierci. Dlatego w książce znajdziecie to, co mówi Kościół, co mówi katechizm, ale także jak o końcu czasów i o tym, co po śmierci czeka człowieka, mówi nam kultura i sztuka. Starałem się tutaj ująć bardzo syntetycznie to, co każdy chrześcijanin, katolik, wierzący, ale też niewierzący mógłby się na ten temat dowiedzieć. Nie opowiadam Wam treści, bo przeczytacie sobie książkę i treść poznacie. Dzielę się też swoimi własnymi doświadczeniami i doświadczeniami moich bliskich, którzy ze śmiercią poniekąd mieli do czynienia. Trudny temat, ale mam nadzieję, że troszeczkę rzucę Wam światło na naukę Kościoła na temat rzeczy ostatecznych człowieka. Zatem zachęcam do kliknięcia poniżej do księgarni internetowej, do sklepu, by nabyć książkę. Dokąd po śmierci? Sąd, niebo, czyściec, piekło. Wydawnictwo SP, rok wydania 2022. Miłej lektury.